Coś to?
Masz załadowany? Tak. Jedziesz, ostro.
No bo...
Moi drodzy, mamy już broń palną, zatem na sygnał z pistoletu startowego ta grupa rusza do boju. Na oko pewnie jakieś pięćdziesiąt metrów tej rywalizacji. Panie Romualdzie, czy jesteśmy gotowi?
Gdzie one są? Czy tutaj jest start? Ale start.
Moi drodzy, za chwileczkę nastąpi odliczanie od pięciu po cyfrze jeden. Padnie strzał z pistoletu startowego, który jest właśnie sygnałem do waszej rywalizacji sportowej. Zatem, kochani, zaczynamy! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I ruszają do boju. Prosimy o wielkie brawa dla naszych najmłodszych, kochanych uczestników. pięćdziesiąt metrów walki, pięknie to wygląda. Ależ emocje tutaj malują się na ich twarzach. Niektórzy indywidualnie, niektórzy z rodzicami, z opiekunami. Witamy Was serdecznie w strefie mety, a wszystkich rodziców z dzieciaczkami zapraszam w tej chwili pod scenę. Zapraszamy, zapraszamy, moi drodzy, w okolicy sceny. Pod sceną czeka na Was upominek. No i co?